Flora, co tam, nie pójdziesz ze mną na siłownię? O, naprawdę chciałabym ci dotrzymać towarzystwa, ale mam mnóstwo zadań do zrobienia. Przygotowuję się do olimpiady. To dobra rzecz. Brawo. No cóż, następnym razem pójdziemy razem. Tak, tak, zdecydowanie. Mhm. Aha, nie mam nic innego do roboty. Siłownia wieczorem. Kto to wymyślił? Tu powiesiła swoją kurtkę. Okej. Dobra, tu położę.
O, Kitty, idziesz na siłownię?
No tak.
A nie bierzesz ze sobą Flory?
Odmówiła mi. Mówiła, że będzie przygotowywać się do olimpiady.
Mhm, rozumiem.
No dobra, idę. Nie nudźcie się tu beze mnie. Ciao!
Ciao. Postaramy się. Czyli Flora przygotowuje się do olimpiady. Sprawdzimy to.
Tak, wygląda na to, że poszła. Nieważne. Opa!
Coś bardzo pikantnego. Widzicie tutaj płomień?
Tuntun?
Aż boję się zjeść. A nie!
No to mamy kolejny dowód. Flora okłamała Kitty, że zamierza się uczyć. Tam, i co z tym zrobimy? Chodź, omówimy to.
<laughs> Zabawne. Opa!
Wychodzi na to, że Flora okłamuje Kitty i udaje kogoś, kim nie jest. Twierdzi, że kocha sport, zdrową żywność i naukę, a tak naprawdę je chipsy i ogląda filmy. Ta, powiedzmy o tym wszystkim Kitty. Nie, mam lepszy pomysł. Zmusimy Florę, żeby sama się przyznała. Sama? Ta. Mam kilka pomysłów.